Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym odcinku serii Otoneurologia Praktyczna. Tematem dzisiejszego odcinka będą ćwiczenia Head-Tilt Hopping. Ćwiczenia Head-Tilt Hopping przeznaczone są dla osób, które mają otolity osklepkowe, czyli takie, które są wbite albo przyklejone do osklepka w kanałach bocznych. Wiemy, że jest to trudna postać do leczenia, taka, której skutki są dosyć długotrwałe czy trwałe i często nie, nie jest łatwo te otolity usunąć, odkleić od osklepka, a następnie usunąć je z kanału. Dzisiaj poznamy jeden z kolejnych sposobów, żeby to zrobić. Inne sposoby omawiałem już w poprzednich filmach. Pamiętają Państwo manewr Gufoniego dla postaci ageotropowej, manewr Zooma, manewr potrząsania głowy w płaszczyźnie kanałów poziomych, czy też manewr Roll and Rest. A dzisiaj ćwiczenia Head-Tilt Hopping to kolejny sposób, żeby pozbyć się albo oderwać, albo wytrząsnąć otolity z osklepków w kanałach bocznych dla osób, które cierpią na postać kupulolitiazis, czyli otolitów osklepkowych w kanałach półkolistych bocznych. A teraz zobaczmy, jak to wygląda w praktyce. Tu jest nasza pacjentka, która cierpi na otolity w kanałach bocznych w formie osklepkowej. Pacjentka opiera się o taką krawędź krzesła, żeby czuła się stabilnie. Następnie wykonuje pochylenie głowy w jedną stronę, na przykład w lewo, maksymalnie jak potrafi, najbardziej, i wykonuje dwadzieścia krótkich podskoków. Bardzo proszę. I teraz w drugą stronę pacjentka pochyla głowę w prawą stronę maksymalnie i znowu dwadzieścia krótkich podskoków. Tak jest. Widzieli Państwo, że to ćwiczenie jest całkiem proste i zobaczmy, na czym polega. Pokażę to na modelu diagnostycznym. Tutaj są otolity wbite w osklepek. W tym miejscu to jest kamica osklepkowa i z tego miejsca chcemy wytrząsnąć, dosłownie wytrząsnąć otolity. Czyli głowę pochylamy na przykład na początku w lewą stronę, maksymalnie jak się da, i wykonujemy dwadzieścia podskoków, po prostu wytrząsamy otolity. Dosłownie tak samo jak wytrząsamy wodę z ucha po płukaniu uszu, do, dokładnie mniej więcej taki sam mechanizm tutaj działa. I wykonujemy dwadzieścia podskoków, dosyć energicznie, krótkich podskoków, żeby te otolity wytrząsnąć. Potem zmieniamy i przechylamy głowę w prawą stronę. I to samo, tu jest osklepek prawego kanału półkolistego i wykonujemy dwadzieścia podskoków, żeby wytrząsnąć otolity z kanału półkolistego poziomego. Co dalej? Te otolity spływają sobie do najczęściej dolnej części kanału półkolistego poziomego, czyli tej części, i dalej można wykonać manewr dla otolitów luźnych w kanale poziomym, czyli tym ćwiczeniem przekształcamy otolity osklepkowe w luźne, a następnie możemy wykonać manewr dla otolitów luźnych i w ten sposób pozbyć się otolitów luźnych z kanału półkolistego poziomego. Jak często wykonywać te ćwiczenia? Te ćwiczenia trzeba wykonywać, zaleca się, żeby wykonywać pięć razy dziennie przez jakiś czas do skutku, aż nie poczujemy, że te otolity zostaną wytrząśnięte. Myślę, że to wszystko na ten temat. Dziękuję Państwu za uwagę. Pozdrawiam serdecznie. Krzysztof Łasiński, Otoneurologia Praktyczna.